Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj robimy drugi haul zakupowy, y, też z fidget toysów. Więc tak, em, zaczynam. To jest pierwszy fidget toys, em, to jest chyba, nie, to jest Monkey Room, e, różowy akurat. No i on akurat nie był zapakowany. Drugim fidget toysem to jest taki popit ośmiorniczka. I od razu robimy test z dwóch stron. Robimy test z dwóch stron. No. To jest bryloczek. O. Oj. Oj. Mm. Super. Ale fajne. Więc tak, ocenka mm, tego to jest dziesięć na dziesięć. To ta ośmiorniczka dziesięć na dziesięć. Mm. Kolejnym fidget toysem jest mochi. Ojej. Mm. O. I to jest mochi brzoskwinka, ocenka dziesięć na dziesięć. Kolejnym fidget toysem jest taka gąsieniczka. Jest taka dziesięć na dziesięć. W ogóle wszystko jest dziesięć na dziesięć. Mochi, wiśnia. Wiśnia mochi. Dobra, z tego co mogę powiedzieć, to wszystko jest dziesięć na dziesięć. No. Brzoskwinka. Mm. Zaraz wam go pokażę. Ojej.
Idę po nożyczki. Dobra, więc tak. Um, wziąłem nożyczki, ale jak zro- zrobiłam boom, no to pękło. Tak, o nie. Światło. Nie chce mi się wstawać. No dobra, więc tak musimy być w takim słońcu, bo słońce zaszło. To jest takie mochi. Poczekajcie. Dobra, więc tak. No. Mm. Zap- zapaliłam światło. Kolejnym fidget toysem jest Monkey Gurum żółte. Monkey Gurum niebieskie i to były moje trzy Monkey Gurum. Mochi. Są, jest jeszcze jedno mochi i tangle i dwa popity. Tutaj muszę wziąć ciach, ciach. No, więc tak. Te mochi jest super przekozackie. No. I... A, i jest jeszcze Simple Dimple. I właśnie z tamtym tak samo się stało. Ale tutaj dziury nie widzę. Nie widzę dziury. Więc dziury nie robię. Truskaweczka. To jest Simple Dimple. W ogóle... W ogóle tak. E, chciałam to powiedzieć teraz, jak to nie szeleściło. E, mogłem sobie wybrać całe białe, jakby, że to jest białe, ale wziąłem takie. Test. Oj. Fajne. dziesięć na dziesięć. No w sumie wszystkie już oceniłam. Tango! No więc tak, um, no. Tutaj to otwieram. O mój Boże. Nie chcę tego rozbijać. O mój... Aha. Już. Tak samo jak mój tata w sklepie. Ale to ogólnie się da powkładać.
Tylko że nie mogę tego włożyć. No pyknij. O, pykło. No i ogólnie ten gold jest bardzo fajny. No, przechodzimy. Em, wziąłem właśnie mniejszego popita, którego... Aha. Oh my god, mój pierwszy tęczowy popit. Dobra. W ogóle on jest taki fajny, delikatny. I teraz druga strona. Bardzo fajny ten popit. I tak, to jest um, ostatnia rzecz, którą kupiłam. Karabinczyk. O mój Boże. I teraz tu się wkłada, tu się przypina karabinczyk. No, ale na razie nie chcę. To jest popit. Taki największy z których mam. A to jest najmniejszy popit, który, z których mam. Ze wszystkich moich fidget toysów. Tam moi rodzice w tle rozmawiają.
Zawsze tak koło sierpnia było, nie? I teraz zrobię leczo.
Z tej strony jest bardzo fajne.
Zapakuję w dwa wiaderka.
Ale fajne. Ten popit jest mega fajny. No więc tak. Na razie wezmę sobie tutaj karabinczyk. No więc tak. Wszystkie fidget toysy są bardzo fajne. I wszystkie fidget toysy oceniam dziesięć na dziesięć. No więc tak. To tyle w dzisiejszym odcinku i pa pa!